Hej, cześć, siemanko, z tej strony PatHD, a ja was witam w kolejnym odcinku z gry The Elder Scrolls pięć.
Is no question you are doom-driven. Kogan Akatosh. The very bones of the earth are at your disposal.
Na początku jeszcze wam powiem, że jeżeli materiał wam się podoba, to zostawcie suba, lajka, a ja nie przedłużam, zapraszam was do oglądania.
Go then, fulfill your destiny.
Ostatnio znaleźliśmy wreszcie ten zwój po ciężkich przeprawach w jakichś dziwnych y, kopalniach, czy nie wiem co to, katakumby.
Take the scroll to the Time Wound. Do not delay. You have it. The Kel, the Elder Scroll, Tidkre Kalos.
I w sumie idziemy odczytać ten zwój znowu, bo ostatnio coś nie pykło, więc odczytajmy ten zwój. I przepraszam za ostatni materiał, w którym było widać e, rze- rzeczy ze streama, no jestem debilem. Ja nie chcę jakichś zwoi. A. Gdzie to było? Dobra, wszystkie. Teraz znajdź ten zwój. Gdzieś tu zaraz będzie, nie? O, gdzie on był? O, jest prastary zwój.
Time shudders at its touch. There is no question. You are doomed.
Gormlaith! Running out of time. The battle!
Dar Sulfur se Alduin Dukri. Today Alduin's lordship will be restored.
I ten ich język ciekawy.
But I honor your courage, Krifoth Akrin. Die now in vain.
For Skyrim!
Here! Know that Gormlaith sent you down to death. Hakon! A glorious day, is it not?
Have you no thought beyond the blooding of your blade?
<laughs> What else is there?
The battle below goes ill. If Alduin does not rise to our challenge, I fear all may be lost.
You worry too much, brother. Victory will be ours.
Why does Alduin hang back? We've staked everything on this plan of yours, old man.
He will come. He cannot ignore our defiance. And why should he fear us, even now?
We blooded him well. Four of his kin have fallen to my blade alone this day.
But none have yet stood against Alduin himself. Golfo, Sori, Birka.
They did not have Dragonrend. Once we bring him down, I promise, I will have his head.
You do not understand. Alduin cannot be slain like a lesser dragon. He is beyond our strength. Which is why I brought the Elder Scroll.
Feldir, we agreed not to use it.
I never agreed. And if you are right, I will not need it.
No, we will deal with Alduin ourselves. Here and now.
We shall see soon enough. Alduin approaches.
So be it.
O, teraz działa.
Me.
Ostatnio nie chciało zadziałać. Się skrypty zacięły.
Takuris. Ani.
Ech.
Hin hint Pali. Su'ur Inda.
Let those that watch from Sovngarde envy us this day.
Nivarin Jewel. What have you done? What twisted worlds have you created? Taro de Spartanox, my teeth to his neck. But first, dear Kumar, you will die in terror, knowing your final fate. To feed my power, I come for you in Sovngarde.
If I die today, it will not be in terror. You feel fear for the first time, worm. I see it in your eyes. Skyrim will be free!
Damn you! It's no use. Slow, Feldir. Now!
Hold Alduin on the wing! Sister Hawk, grant us your sacred breath to make this contract heard. Begone, World Eater!
Co tu się dzieje? No.
By words with older bones than your own, we break your perch on this age and send you out.
<laughs> Tamta typiarka se umarła. Ten dalej się z nim bije.
You are banished.
A ten se czyta jakby nigdy nic.
We count you out from all our endings unto the last.
A i go tak po prostu wysłali do naszych czasów.
You are banished!
No, no, no tak. Najlepiej wywalić z, z pewnego okresu do innego.
Work. Did it.
Niech ktoś inny ma problem, oczywiście.
Yes, the World Eater is gone. May the spirits have mercy on our souls.
Walony magik. Dobra, przynajmniej umiemy ten krzyk, jest dobrze.
Alukinakib Silesur. My belly is full of the souls of your fellow mortals, Dovahkiin.
Tu jest Alduin. Kurde, magia, krzyki, gdzie jest ten smokogrzmot?
And await your fate in
A,
Lost foot! You are too late, Alduin!
Czy to już jest walka z Alduinem?
Earthronax, my power has waxed, while yours has waned.
Nie wiem. Ale weźmy go, walnijmy tym krzykiem, nie wiem, może to coś daje. O, tu jest smok. Nasz przyjaciel.
Use Dragon Rend. It's the only chance to defeat him.
A, ja mu nic nie zadaję. Uciekam stąd. Zmieniamy na łuk. Walka z Alduinem, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie dopiero po prostu nauczenie się. Czyżby to już był koniec naszej serii?
Dovahkiin, you call yourself. Arrogant mortal.
Gościu umiera. Jakieś tu meteory latają. Dobra, coś mu robimy jednak. O, trafiłem. Dobra, jest dobrze. Walczymy z tym Alduinem. A, czyli muszę go wtrafiać, żeby on lądował. Dobra, rozumiem. A Lidia se po prostu umiera. No, jednak go bije. Dobra, trochę mu schodzi tego H P. Nie ma, gdzie lecisz? Wracaj tu z powrotem. Alduinie, chodź tu. Ten smok powinien mu coś robić, a nie, że oni se latają co chwilę. A co mnie bijesz? Jak zwykle gdzieś musi uciekać. Walony Alduin. Ale już mu trochę życia zabraliśmy, jest dobrze. Gdzie zlądujesz? Zląduj.
My love.
Kogo ty bijesz właściwie tymi krzykami? To mnie ciekawi.
Gdzie ty lecisz? Czemu spuszczasz na mnie te meteoryty walone? Chodź się bić jak prawdziwy facet, a nie latać se w kółko.
Now he is vulnerable.
W sumie ja powinienem go bić buławą, a nie kurde łukiem. To nie jest prawdziwym facetem, ale dobra. Dobra, ty tu siedź. Widzę, że mu ten krzyk zeszedł.
You will pay for your defiance.
Ej, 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 bo mi się to nie podoba. Czy ja mam jakieś miksturki? Tylko szybko mikstury. Gdzieś na życie, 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 życie. E, gdzieś tu było mikstura uzdrowienia. Dobra, jakieś życie jest. Przez chwilę myślałem, że umrę. E, to by było smutne umrzeć na końcu walki.
This is your chance, Dovahkiin.
Ile ja strzał na niego zużyłem? E tam. Ej, ja chciałem krzyknąć. Alduinie.
Now, Dovahkiin, now.
These Dovahkiin. You have become strong. But I am Alduin, firstborn of
Kurde, muszę się uleczyć przez ten czas.
Tosh, Alakizoklat.
To będzie dobre.
I cannot be slain by you or anyone else.
No kurde, zawalone meteoryty. O.
You cannot prevail against me. I will outlast you, mortal.
Dobra, pomówmy z naszym przyjacielem o tu. Naszym smokiem.
Lot Kongrach, you truly have the voice of a Dova. Alduin's allies will think twice after this victory. Nilivrach Hinmoro. True, this is not the final Krongrach victory, but not even the heroes of old were able to defeat Alduin in open battle. Alduin always was Pachlok, arrogant in his power. Uznagar Par, he took domination as his birthright. This should shake the loyalty of the Dove who serve him.
Yes, one of his allies could tell us. Matmahus. But it will not be so easy to convince one of them to betray him. Perhaps the Hafkosayun, the palace in Whiterun, Dragon's Reach. It was originally built to house a captive Dova. A fine place to trap one of Alduin's allies, hmm? Hmm, yes, but your Soom is strong. I do not doubt that you can convince him of the need.
Czyli co, robimy z białej grani jedną wielką pułapkę. To mi się podoba. A. No, specjalnie, żeby trzymać smoki.
Yes, this was ages ago, you understand. There were more of us then. Before the Bruniki, the Akaviri came and killed all my Zema. I used to visit him from time to time, nearly crazed by loneliness and captivity. Tiraz Sivaz. He did not even remember his own name. I do not know how he came to be caught, but the Bronyun, the Jarl, was very proud of his pet, Pak. The Hofkosayun has been known as Dragon's Reach ever since. Mm. I have taught the way of the voice for centuries, and the Thu'um since long before that. But no, Dovahkiin. Others do not come here to train anymore. Saran, you are the first in over a hundred years. I meditate on the Rotmulag, the words of power. I counsel in their use. It is enough for me.
Czyli ten smok został tak trochę zapomniany i ja tylko do niego przyszłem i siłobrodzie o nim pamiętają, a to ciekawe. Czy ja muszę z nim gadać?
Look, Thu'um.
Nie, nie muszę. Gdzie ja mam właściwie się udać? A, czy tutaj. No to lecimy. Pogadajmy z Jarlem i zróbmy z tego wielką pułapkę.
There's been talk amongst the guards that your dragon.
W sumie poszedłbym do sprzedawcy, więc w sumie pójdziemy do sprzedawcy najpierw. Posprzedaję te rzeczy niepotrzebne, żeby mieć lżejszy ekwipunek.
How can I help a brother Nord?
Może jakieś rzeczy pozbieramy jeszcze w jakichś walkach. To jest dobre, żeby wypróżnił się wreszcie. W ogóle można by było iść zobaczyć, czy nie ma do kupienia lepszych pancerzy. Ale w sumie walić to chyba lepsze się znajdzie. Która w ogóle jest tutaj w grze. Dwunasta, ta. To weźmy tak z dziewięć godzin do przodu. Myślę, że będzie dobrze. Dobra, idziemy do tego sklepu. Sprzedajemy i wracamy.
Take a good look around. I'm sure you'll find everything's trinkets, odds and ends, that sort of thing.
Gdzie byliśmy. Co można tu sprzedać? Yy, Stefan. Stefanie, co my mamy mu na sprzedaż? Jakieś liściki, nie? Miksturki też, nie? Hmm. A, już go nie stać. Sprzedałem mu kilka kości, już go nie stać. Ja. Dobra, idź. Ale przynajmniej sprzedałem te kości i mam awans.
Do come back.
Więc pójdziemy w kondycję. Jest tu w ogóle coś takiego jak udźwig. Łucznictwo. Iluzja, alchemia, retoryka, kradzież. Nie ma, a dobra. Hmm, w co by tu pójść? Ej, czy ja tu nie poszłem w buławy? No właśnie. Ostatnio chyba szłem w to. Tak, chcę w to. W jednym odcinku pamiętam, że w to szłem. Gra mnie oszukuje.
Be careful.
Dobra, idziemy dalej. Zrobić tą pułapkę. Przynajmniej mamy już dwunasty poziom. Wow. W sumie dosyć niski. Jesteśmy chyba gdzieś na końcu fabuły, a ja mam dwunasty poziom. Pewnie większość graczy już tu miała gdzieś z dziewięćdziesiąty. Ale co tam.
Pewnie niektóre osoby by chciały zobaczyć tutaj misje poboczne, ale no to jest moja pierwsza seria, nie chcę robić jej jakiejś mega długiej, też wybrałem grę bardzo rozbudowaną trochę. Więc robię tylko fabułę.
May the gods watch over your battles, friend. What is it that you need? Uh, <laughs> I must have misheard you. I thought you asked me to help you trap a dragon in my palace. I'm sorry, but I can't do it. We'll just have to keep fighting the dragons as best we can. What you're asking for is insane. Impossible. You want me to let a dragon into the heart of my city with the threat of war on my doorstep? There must be another way. The risk is too great. Alduin, the World Eater himself. But how can we fight him? Doesn't his return mean it's the end times?
Mm.
I don't know about such things, but I heard the Greybeard summon you. That's good enough for me. Now what's this nonsense about trapping a dragon in my palace? I want to help you, Dragonborn, and I will, but I need your help first.
No musimy jeszcze dla niego questa zrobić.
Ulfric and General Tullius are both just waiting for me to make a wrong move. Do you think they will sit idle while the dragon is slaughtering my men and burning my city? No. I can't risk weakening the city while we are under the threat of enemy attack. I'm sorry. Then I would be glad to help you with your mad dragon trapping scheme, but getting both sides to agree to a truce will be difficult at this point. The bitterness has gone too deep. Maybe. Hmm. What of the Greybeards? They are respected by all Nords. High Hrothgar is neutral territory. If the Greybeards were willing to host a peace council, then maybe Ulfric and Tullius would have to listen. Aye, Dragonborn. Maybe you can stop the dragons and this war into the bargain. Now, if you don't mind, I've got the city.
Czyli co, bawimy się teraz w chłopca na posyłki i będziemy sobie tutaj organizować jakąś radę pokojową. Fajnie. A ja tu liczyłem na walkę kolejną ze smokiem.
W ogóle muszę sprawdzić, jaki mam teraz udźwig. No i teraz mam lepszy udźwig. Teraz kurde jest sto wolnego miejsca praktycznie. Dobra, gdzie my musimy teraz polecieć? Aha, na, na ten, Boże, do wysokiego Hrogra... Hodka... Nie umiem tego wymawiać, może lepiej, żebym tego nie próbował. Hrothgard, o, dobra, Hrothgard. Wysoki Hrothgard. Porozmawiajmy z tym oto panem.
Alduin? We heard the Dragonrend shout from here. You defeated him? I feared as much. I thought it was him we saw flying east after your battle. We are not warriors. What is overlooked in the Dragonborn is not permitted to any other followers of the Way of the Voice. You misunderstand our authority. The Greybeards have never involved themselves in political affairs. I see. The dragon will lead you to Alduin, but without the Jarl's help. Paarthurnax has made the decision to help you. This is the road we have to walk. Even the Greybeards must bend to the winds of change, it seems. So be it. Tell Ulfric and General Tullius that the Greybeards wish to speak to them. We will see if they still remember us.
Hmm. Dobra, czyli idziemy pogadać z tymi dwoma.
Sky?
I będzie rada. Zbliżamy się coraz bardziej do końca. Gdzie ja muszę się udać? Muszę się udać tam i muszę się udać tam. To lecimy najpierw do samotni. Samotni są cesarscy, z tego co się orientuję. Więc dlatego wolę iść najpierw tutaj.
Being old's not so bad. Daughter keeps
I'm not dead, Charlie.
Bo tu będzie trudniej
It doesn't matter how many times you ask.
ich przekonać.
Staying safe, I hope.
You might want to rethink that.
Wanderer like you must have plenty of tales to tell.
Staying out of trouble, kin.
Are my men now giving free rein to anyone who wanders into the castle? Do you have some reason to be here, citizen? Have we? Oh, oh, of course. You were at Helgen. One of the prisoners, if I recall correctly.
Hmm, I suppose that's true. Fine. Why don't you have a chat with Legate Rikke? I suspect we might have use for someone resourceful like you.
Ale nie chcę dołączyć do Legionu ich.
Not many survived Helgen. Besides, I'm sure your being imprisoned was all a terrible misunderstanding.
Dobra, skończ gościu gadać.
I'm telling you, Ulfric's planning an attack on Whiterun.
Speak with Legate Rikke. The Greybeards. What do those old hermits want with me? Why, there's nothing to discuss as long as that traitor Ulfric is in arms against his rightful emperor. They are getting to be a problem, but I wasn't sent to Skyrim to fight dragons. My job is to quell this rebellion, and I intend to do just that, dragons or no dragons.
Hmm.
I'll be the judge of that. Besides, by all reports, the Stormcloaks are suffering just as much as we are from these dragon attacks. Uh, you may have a point. I'm always surprised by how seriously the Nords take these things. Yes, yes, fine, I'll come to this Greybeard Council. For all the good it
No wreszcie udało się go przekonać. Myślałem, że go nie da się przekonać.
He'd be insane to try. He doesn't have the men.
No Lidia, suń się, musi zawsze stanąć w przejściu jak taka debilka.
That's not what my scouts report, sir. Every day more join his cause.
Ech.
Riften.
N P C czasami naprawdę nie myślą.
Staying out of trouble, kinsman.
Dobra, teraz musimy się przenieść tam i jeszcze pogadać z gromowładnymi. Dobra, nie byłem jeszcze w tamtym mieście, ale przynajmniej byłem w stajni. I chyba pogadamy z tym Ulfrikiem i to będzie chyba na tyle już w tym odcinku. Następnym z, będzie, odbędzie się tamto spotkanie fajne. I prawdopodobnie będzie już finał, czyli walka. A jak nie będzie, to będzie w piętnastym odcinku, bo z tego co się orientuję to jest trzynasty?
You come here where you're not wanted. Eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks.
Chyba.
You should probably be in bed. You're looking a bit under the weather.
Dobra, biegnij Stefanie do tych wrót, pogadajmy z tym i zakończmy ten odcinek wspaniały. Zawsze mam zagwozdkę, jak, jak, jaki tytuł dać odcinkowi, ale chyba dam
Ulfric won't give us a straight answer.
He's a true Nord.
Walka z Alduinem.
He'll come around.
Może będzie ciekawy.
Don't be so sure of that. We've intercepted couriers from Sodden.
I remember you. You were at Helgen with us.
The Empire's putting a great deal of pressure on Whiterun.
Come to join the war. Speak with Galmar. He handles the new recruits.
Good. And what would you speak with God? It's about time they turned their gaze from the heavens back to our bleeding homeland. What do they want? I have the greatest respect for the Greybeards, of course, and the dragon attacks are a growing plague. But the political situation is still delicate. Not all the Jarls are fully committed to supporting me as High King. I can't afford to appear weak. I can't agree to this unless Tullius himself will be there. Good. We still hold half of Skyrim despite everything the Empire could throw at us. I doubt the Empire has the stomach for much more bloodletting. Yes, I'll give Tullius one more chance to quit Skyrim with his tail between his legs.
If he's not with us, he's against us.
No i się udało go przekonać szybciej niż tego generała, więc
He knows that. They all know that.
to by było na tyle w tym odcinku.
How long are you going to wait?
Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie suba, lajka, a ja was żegnam.
You think I need to send Lord Grothus a message?
Trzymajcie się, peace, yo!
If my message